Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku z serii Największe górskie tragedie. Już kilka lat temu na początku kanału opowiedziałem Wam historię o pierwszym zdobyciu północnej ściany Eigeru i w dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam, myślę, że nie mniej ciekawą historię pierwszego przejścia solowego północnej ściany Eigeru. I nie przedłużając, zapraszam Was do dzisiejszego materiału, a przypomnę tylko, że materiały są już dostępne także na Spotify i innych aplikacjach podcastowych. Po wielu dramatycznych, często zakończonych tragedią próbach, pierwsze przejście północnej ściany Eigeru miało miejsce w 1938 roku i tego wyczynu dokonał czteroosobowy niemiecko-austriacki zespół. Z kolei próby solowego przejścia tej najtrudniejszej ściany Eigeru rozpoczęły się dopiero 19 lat później. W 1957 roku niezwykle młody i zdolny alpinista niemiecki Günther Nothdurft zjawił się w miejscowości Grindelwald z niezwykle śmiałym planem. 22-latek miał już na koncie kilka imponujących dokonań, często wspinał się samotnie i robił to w naprawdę imponującym tempie. Północno-wschodnią ścianę Piz Badile pokonał najszybciej w historii, wyprzedzając aż o godzinę słynnego himalaistę Hermana Buhla, któremu przejście zajęło 4,5 godziny. Także w Dolomitach pokonywał wiele słynnych dróg w niebywałym czasie. Tam, gdzie innym przejście zajmowało kilka godzin, Günther radził sobie w godzinę. Niemiec nie był więc przypadkową osobą, która rzuciła się z motyką na księżyc, a świetnym alpinistą, według wielu jednym z najbardziej utalentowanych w latach 50. Na początku lipca Nothdurft rozpoczął wspinaczkę na północną ścianę Eigeru. Jak zwykle jego tempo było oszałamiające. Jeszcze nikt tak sprawnie nie pokonywał kolejnych metrów ściany śmierci, jak określana jest ta strona góry. Niestety Niemca spotkało to, co wielu wcześniejszych śmiałków. Nagła zmiana pogody. Mimo że Günther wspinał się szybciej niż ktokolwiek wcześniej i po kilku godzinach dotarł na wysokość około 3200 metrów do drugiego pola lodowego, podjął wtedy decyzję o odwrocie. Zapadła noc, a mimo że był środek lata, w ścianie panowała śnieżyca. Z zimna drętwiały mu palce, a drogę wskazywało jedynie światło czołówki. Po kilku godzinach dramatycznego zejścia wyczerpany mężczyzna dotarł do podstawy ściany i obiecał sobie, że już nigdy nie wróci na Eiger.
Niestety Notdurft złamał dane sobie słowo i zaledwie miesiąc później ponownie znalazł się w Grindelwaldzie, tym razem wraz z innym alpinistą niemieckim Franzem Mayerem. Podczas wspinaczki ich plecaki spadły w przepaść, jednak spotkali oni wtedy inny włoski duet, który zaoferował pomoc i część swojego sprzętu i wtedy te zespoły połączyły się i mimo wielu problemów i tajemniczych wydarzeń Niemcy przechodzą północną ścianę, jednak schodząc już inną drogą giną w lawinie. Tragiczny los spotyka także jednego z Włochów, a drugi z kolei został ratowany przez ratowników podczas najsłynniejszej akcji ratunkowej w historii tej góry. I tę opowieść dokładnie przedstawiłem w jednym z pierwszych odcinków na kanale, do którego zostawię link w opisie. Na kolejnych solowych alpinistów Eiger czekał 4 lata. Pod koniec sierpnia 1961 roku 23-letni Adolf Mayer, na którego znajomi mówili Adi, przybył do Grindelwaldu. Miał on wiele wspólnego ze swoim poprzednikiem. Mayer, podobnie jak Günther, był bardzo młody, niezwykle utalentowany, ale mający już także spore doświadczenie. Pokonywał wiele trudnych dróg w Norwegii i Alpach, a solowe przejście północnej ściany nie miało być spontanicznym wybrykiem młodego, trochę szalonego alpinisty, a dobrze przygotowaną wspinaczką ostrożnego i rozsądnego mężczyzny. Adolf poświęcił niemal całe lato na odpowiednie przygotowanie się do tego wyzwania. Zarówno przygotowanie fizyczne, jak i teoretyczne. Długo obserwował ścianę, poznając miejsca, z którymi przyjdzie mu się zmierzyć. Zaczytywał się także w relacjach śmiałków, którzy przeszli już tę drogę. Wiedział, które momenty są najtrudniejsze i jak je pokonać. Po przybyciu do Kleine Scheidegg ze swoimi planami podzielił się z hotelarzem, który codziennie obserwując północną ścianę, wiedział o niej całkiem sporo i udzielił mu kilku cennych rad. Hotelarz o imieniu Fritz postanowił umówić się z chłopakiem, że gdy zapadnie zmrok, będzie on dawał znaki świetlne swoją latarką, aby oni w dolinie wiedzieli, że wszystko z nim w porządku. Adi dowiedział się, że z okolicy szczytu i miejsca znanego jako Biały Pająk po południu spadają kamienie wytopione przez słońce, które stanowią śmiertelne zagrożenie i lepiej nie być wtedy w tamtej okolicy, a także trochę niżej na trzecim polu śnieżnym, które właśnie wtedy jest bombardowane z góry tymi kamieniami. Austriak postanowił rozpocząć wspinaczkę jeszcze przed świtem. Niezwykle pogodnego i sympatycznego chłopaka szczególnie polubiła żona hotelarza, która już w nocy wstała wcześniej, żeby przygotować dla niego śniadanie. Wydaje się, że Adi miał wszystko, aby przejść do historii jako pierwszy solowy alpinista, który pokonał północną ścianę. Jego pewne ruchy i bardzo dobre tempo śledzone było przez hotelarza spoglądającego w obiektyw lunety z Kleine Scheidegg.
Rankiem Maje znajdował się już powyżej trudnej rysy i co jakiś czas ostrożnie łapał się zwisających od kilku lat tam lin. Było to ryzykowne, ale świadom tego 23-latek robił to bardzo ostrożnie, nie obciążając ich całym ciężarem swojego ciała. Mijały kolejne godziny, a mężczyzna nie zatrzymywał się. Grupa obserwująca jego poczynania z doliny z czasem zaczęła się powiększać. Kiedy Adolf docierał do słynnych miejsc zatrzymujących zawsze inne zespoły na dłuższą chwilę, on przechodził je równym, miarowym tempem, jak gdyby nigdy nic. Obserwujący go z dołu alpiniści byli pod wielkim wrażeniem siły i techniki chłopaka, a z każdą godziną byli coraz spokojniejsi, widząc jego umiejętności. Około południa Austriak dotarł do drugiego pola śnieżnego i rozpoczął ostrożnie jego trawers. Dopiero wtedy z dołu dostrzeżono, że Adi zwolnił. Prawdopodobnie to miejsce było bardzo oblodzone, poruszał się niezwykle ostrożnie. Przed godziną 15 Maje dotarł do miejsca znanego jako biwak śmierci. Dobrze pamiętał słowa, aby o tej porze nie pchać się już wyżej, bo grozi to oberwaniem kamieniem w głowę. Nad sobą słyszał już, jak góra zaczęła obsypywać trzecie pole lodowe kamiennymi pociskami. Choć pokusa, by ruszyć dalej, była wielka, gdyż wciąż zachował wiele sił, a dzień był jeszcze długi, to Maje zachował rozsądek. Postanowił poczekać do rana i zabiwakować w tym miejscu. W nocy dał sygnał świetlny Fritzowi, który odpowiedział mu tym samym. Po kilkunastu mroźnych godzinach, w trakcie których próbował choć na chwilę usnąć, nadszedł nowy dzień, a wraz z nim Adi ruszył w górę w stronę stromego trzeciego pola lodowego. Obserwujący go z dołu wspinacze dostrzegli, że z Austriakiem jest coś nie tak. Poruszał się wolniej, a jego ruchy stawały się coraz mniej pewne. Głośno zastanawiano się, czy to noc tak mocno go doświadczyła, a może potrzebował trochę więcej czasu, aby się rozgrzać i osiągnąć optymalne tempo. Po pewnym czasie Adolf dotarł do miejsca znanego jako rampa. Obserwatorzy nie mogli już tak dokładnie widzieć ruchów mężczyzny, gdyż znajdował się on w cieniu. Jego tempo wciąż było powolne. Godzina była wczesna i promienie słoneczne jeszcze nie ogrzewały skały w tych miejscach. Podążając w górę, mężczyzna dotarł do początku komina w pobliżu miejsca znanego jako Srebrny Rów. Było około godziny 8 rano. Z dołu widać było, jak Maje zrobił rozkrok, szukając lewą nogą oparcia, jednak oblodzona skała była zdradliwa. Stopa ześlizgnęła się i Austriak odruchowo cofnął nogę. Następnie widać było, jak chłopak przygotowywał się do drugiego podejścia. Tym razem postanowił czekanem przygotować trochę teren. Minęło zaledwie kilka chwil i ponownie lewa noga zaczęła sięgać skały. Chwila niepewności, szpagat i znowu but zsunął się po skale.
23-latek nie stracił równowagi i ponownie cofnął nogę w odpowiednim czasie. Postanowił jednak spróbować po raz trzeci. Oderwał nogę od podłoża i wyciągnął ją w stronę skały, postawił stopę i zaczął przenosić ciężar ciała, gdy nagle but ponownie ześlizgnął się. Nie było ani sekundy na reakcję. Adi runął w dół na oczach obserwatorów z doliny. Ciało spadło ponad 1000 metrów. Zdolny, ostrożny, ambitny i niezwykle odważny 23-latek Adi Maye 28 sierpnia 1961 roku stał się kolejną ofiarą północnej ściany. Co ciekawe, kilka dni później Stanisław Biel i Jan Mostowski dokonali pierwszego polskiego przejścia północnej ściany Eigeru. Na jak długo ta tragiczna próba Adiego zniechęciła kolejnych śmiałków? Już rok później znalazł się kolejny alpinista planujący samotnie zmierzyć się z tym wyzwaniem. Szwajcar Adolf Derungs przybył do Grindelwaldu w lipcu 1962 roku. Nie była to jego pierwsza wizyta na tej górze. Już 3 lata wcześniej wraz z Lukasem Albrechtem przeszli północną ścianę Eigeru. Używali wtedy już dość starego sprzętu, a Derungs założył na siebie 4 koszule, aby było mu cieplej. I być może ten sukces sprawił, że wiara szwajcarskiego murarza w powodzenie swojego solowego przejścia była tak wielka. Trzeba przyznać, że Adolf nie był finezyjnym alpinistą o bajecznej technice, lecz postawnym, silnym mężczyzną o pewnym chwycie. Był niezwykle wytrzymały i twardy, co udowodnił wraz z Lukasem podczas ich pierwszego przejścia. Podobnie jak jego poprzednicy, także on był młodym, dwudziestokilkuletnim mężczyzną. Co ciekawe, umówił się on z operatorem filmowym, który miał nagrać go w ścianie. Niestety Derungs nigdy nie dotarł do miejsca, gdzie czekała na niego kamera. Tuż przed trawersem Hinterstoissera mężczyzna spadł i nie są znane dokładne przyczyny upadku, chociaż prawdopodobnie Adolf poślizgnął się na oblodzonej skale i runął w dół. Nie był on ostatnim śmiałkiem, który w 1962 roku podjął się samotnego wejścia od północnej strony na Eiger. Pod koniec sierpnia do Grindelwaldu przybył kolejny młody i niezwykle utalentowany alpinista, 22-letni Austriak Diether Marchart. Podobnie jak Günther Nothdurft należał do największych talentów młodego pokolenia w Alpach. Jeśli pierwsze przejście północnej ściany Eigeru miało przypaść jednemu z najlepszych solowych wspinaczy tamtych lat, to niewątpliwie zasługiwał na to Marchart. W wieku zaledwie 18 i 19 lat dokonał wielu trudnych przejść w Dolomitach. Jeszcze przed ukończeniem 20 lat postanowił podjąć się próby dokonania pierwszego solowego przejścia północnej ściany Matterhornu.
To, co niektórym zajmowało 2-3 dni, Dieterowi zajęło zaledwie 5 godzin. Tym wyczynem zapisał się na stałe w historii alpinizmu. Rok później Marchart wyruszył do Karakorum, gdzie wraz z Güntherem Starkerem dokonał pierwszego wejścia na niemal 8000 szczyt Distakhil Sar, a w 1960 roku przeszedł zimą południową ścianę Dachsteinu. Czy niesamowite przejście północnej ściany Matterhornu miało zostać powtórzone także na Eigerze? Latem 1962 roku Marchart przybył do Grindelwaldu, nie ogłaszając szumnie swoich zamiarów. Chciał zachować pełną anonimowość, więc w hotelu podał fałszywe dane i nikt w okolicy nie znał jego planów. 27 sierpnia Dieter był gotowy i uznał, że pogoda również jest odpowiednia. Postanowił więc ruszyć w górę. Wszedł w ścianę, gdy działał w niej już monachijski zespół. Jak zwykle Austriak sprawnie pokonywał kolejne metry. Jeszcze przed dotarciem do pierwszego pola śnieżnego wyprzedził zespół niemiecki, który zdziwiony widząc samotnego alpinistę zapytał, czy może nie chce on dołączyć do nich i związać się z nimi liną. Marchart uśmiechnął się i odpowiedział, że może przyjmie ich propozycję wyżej, gdy teren stanie się trudniejszy. Mężczyźni chcieli wiedzieć, kim jest, jednak on, chcąc zachować anonimowość, odparł jedynie, że pochodzi z Wiednia. Gdyby wtedy zdradził choć imię, to wszyscy od razu skojarzyliby, z kim mają do czynienia. Powyżej pierwszego pola lodowego wciąż utrzymywał świetne tempo. Kiedy trawersował ścianę w kierunku drugiego pola lodowego, nagle poślizgnął się i runął w dół. Niewiele brakowało, a jego wypadek przyczyniłby się do innej tragedii, gdyż spadając minął w niewielkiej odległości wspinający się zespół monachijski. Gdyby uderzył w któregoś z alpinistów związanych liną, mogłoby ucierpieć zdecydowanie więcej osób. Niestety kolejny wielki talent stracił życie, próbując zmierzyć się samotnie z Eigerem. Ukrywanie tożsamości przez Dietera sprawiło, że pomimo odnalezienia jego ciała, przez wiele dni nie można było ustalić, kim był ten ambitny alpinista. Dopiero gdy ktoś znający Wiedeńczyka dowiedział się o fakcie, że ciało ma amputowane fragmenty palców w prawej dłoni, domyślił się, że ofiarą północnej ściany został Marchart, który 2 lata wcześniej nabawił się mocnych odmrożeń w Karakorum, które zakończyły się amputacją części palców. Czy po tylu próbach i po tylu tragediach znaleźli się kolejni śmiałkowie chcący przełamać tą złą passę? Alpiniści wierzący, że klątwa północnej ściany Eigeru, zjadacza ludzi, jak określali ją niektórzy, ich akurat nie dopadnie? Kolejni śmiałkowie do Grindelwaldu zawitali już rok później. W 1963 roku pod Eigerem zjawił się słynny solista, jeden z najlepszych alpinistów świata, Walter Bonatti.
33-latek określany królem Alp swoją karierę rozpoczął w 1949 roku i przez 14 lat wytyczył wiele nowych dróg w Alpach i dokonał wielu pierwszych przejść zimowych. Choć wszyscy jego poprzednicy byli świetnymi alpinistami, to żaden z nich nie dorównywał doświadczeniem Bonattiemu. Włoch był pierwszym zdobywcą Gasherbruma IV. 29 lipca Walter rozpoczął zmagania z północną ścianą Eigeru. Początkowo jego wspinaczka przebiegała sprawnie, jednak niepokoić mogły go niebezpieczne, spadające luźne kamienie. Po przejściu trudnej rysy ruszył w stronę pierwszego pola lodowego, a następnie Włoch dotarł do drugiego pola lodowego i znajdował się już prawie w połowie ściany, gdy nagle nad jego głową doszło do obrywu skalnego. Walter przykleił się do ściany i miał wiele szczęścia, bo odłamki skalne szczęśliwie ominęły go, jednak to niebezpieczne wydarzenie dało mu do myślenia. Mimo że znajdował się wyżej niż większość z jego poprzedników, Bonatti posłuchał ostrzeżenia góry i postanowił wycofać się ze ściany i zrezygnować ze swojej próby. Walter w górach nieraz balansował na granicy życia i śmierci. Jego dramatyczne przeżycia na K2 czy podczas przejścia filaru Freney na Mont Blanc o włos, a zakończyłyby się tragedią. Zdarzenie na Eigerze, a następnie 2 lata później trudne i niebezpieczne, samotne, pięciodniowe przejście zimą północnej ściany Matterhornu skłoniły go do decyzji o zakończeniu wspinaczkowej kariery w wieku zaledwie 35 lat. Była to decyzja wymagająca niezwykłej odwagi i świadcząca o wielkim rozsądku i pokorze wobec potęgi gór. Niewiele znajdziemy przykładów wybitnych alpinistów, którzy będąc u szczytu swojej kariery potrafią zejść ze sceny, jak to śpiewał Perfekt, niepokonanym. Północna ściana Eigeru nie musiała długo czekać na kolejnego śmiałka, który chciał podjąć się jej przejścia. Chętny zjawił się u stóp góry już kilka dni po Bonattim. Był nim Szwajcar, 28-letni Michel Darbellay, przewodnik górski i instruktor narciarstwa. Od dziecka wspinał się ze swoim bratem Jacques'em i ojcem, miał on 7 rodzeństwa. Nie należał do światowej elity, nie był gwiazdą alpinizmu pokroju Bonattiego, jednak w dolinie Val Ferret w okolicy Mont Blanc był postacią znaną. Wraz ze swoim bratem przeszedł wiele trudnych dróg i wytyczył nowe. Partnerów często zadziwiał swoją prędkością i pewnością ruchów, a rok przed przybyciem pod Eiger wraz ze swoim bratem wytyczył trudną drogę na Petit Clocher du Portalet.
Michela charakteryzowała skromność, nie zabiegał o uwagę mediów i nie chwalił się swoimi imponującymi osiągnięciami. W skale był jednak niezwykle dokładny i nie popełniał błędów. Północną ścianę Eigeru już znał, gdyż działał na niej rok wcześniej w zespole, który dotarł wtedy do rampy. Michel, nie chcąc zmartwić mamy, powiedział, że jedzie tylko poszukać moreli. W Grindelwaldzie nie obnosił się ze swoimi planami, jedynie małżeństwu hotelarzy i kilku alpinistom zdradził prawdziwy cel swojej wizyty. Żona Fritza z Kleine Scheidegg, słysząc, czego zamierza dokonać ten pogodny chłopak o krótkich, kręconych czarnych włosach, zbladła. Wciąż żywe były w niej wspomnienia związane z pogodnym i radosnym Adim Maierem. Jednak od Michela emanował spokój, a choć był szczupły i dość wątły, to jego masywne przedramiona świadczyły o wielkiej sile i doświadczeniu w skałach. Podobnie jak większość jego poprzedników, lepiej czuł się zdecydowanie w skalnej wspinaczce niż lodowej. W przeciwieństwie do Adiego, Szwajcar nie przygotowywał się tak skrupulatnie do swojej próby, nie analizował przez wiele godzin zawiłości drogi. Taki już po prostu był, że gdy klient odwoływał w ostatniej chwili wspólne wyjście, to Michel pakował się i spontanicznie ruszał w góry samotnie. Podobnie było także z północną ścianą Eigeru. Dużym uznaniem młodego chłopaka darzył pierwszy zdobywca tej trudnej drogi, Andreas Heckmair. 2 sierpnia 1963 roku około godziny 3 w nocy mężczyzna rozpoczął wejście. Tak jak wielu jego poprzedników, od razu rozpoczął od świetnego tempa. Poruszał się pewnie i nie zatrzymywał się. Jednak w przeciwieństwie do niektórych śmiałków, Darbellay w newralgicznych miejscach stosował autoasekurację, co wymagało od niego poświęcenia dużo więcej czasu i nadkładania drogi, a także oczywiście utraty sił. Gdy wyszło słońce, obserwatorzy z doliny dostrzegli, że Michel przeszedł już trudną rysę. Po godzinie 10 hotelarz Fritz spojrzał w kierunku ściany, szukając Szwajcara na pierwszych polach lodowych, jednak dojrzał tam tylko niemiecki zespół. Rozglądając się wyżej, nigdzie nie mógł znaleźć Michela. Nerwowo w obawie przed najgorszym wodził wzrokiem po ścianie, aż w końcu dostrzegł niewielką sylwetkę poruszającą się w rampie. Mimo że wysiłek dawał o sobie znać i alpinista poruszał się wolniej, to wciąż zachowywał dużą ostrożność. Około południa pokonał trawers bogów i zmierzał w kierunku Białego Pająka, do którego dotarł około 15:30. Przejście tego miejsca zajęło mu zaledwie kilkadziesiąt minut, a więc zrobił to bardzo sprawnie. Jeszcze żaden solista nie dotarł tak wysoko. Chwilę później znalazł się przy rysach wyjściowych, gdzie ponownie stosował autoasekurację.
Niestety wtedy klątwa złej pogody ponownie dała o sobie znać i aura zaczęła się wyraźnie pogarszać. Mężczyzna postanowił przeczekać załamanie pogody. Biwakował bardzo wysoko, noc była zimna, a jego ubranie całkowicie przemokło. Dłonie zaczęły drętwieć, a jego ciało przeszywały dreszcze. Po długiej i trudnej nocy o godzinie 6 rano, kiedy słońce wyjrzało zza horyzontu, kontynuował wejście. Do wierzchołkowego pola lodowego dotarł około godziny 8 rano, po czym rozpoczął zejście inną stroną góry. Całość przejścia zajęła mu w sumie około 18 godzin, nie licząc czasu poświęconego na biwak, i było to 41. przejście północnej ściany. 28-letni Szwajcar Michel Darbellay dokonał tego, co przez niektórych uważane było za niemożliwe. Skromny alpinista nie obnosił się ze swoim sukcesem, a po latach pytany o to historyczne przejście mówił, że miał dużo szczęścia, w pewien sposób umniejszając tym samym swojemu osiągnięciu. Onieśmielały go sesje zdjęciowe na pierwsze strony gazet. Z dnia na dzień stał się osobą rozpoznawalną nie tylko w kręgach alpinistycznych, ale także wśród zwykłych mieszkańców alpejskich miejscowości. Sukces ten przysporzył mu wielu bogatych klientów, którzy chcieli związać się liną z pogromcą północnej ściany Eigeru, wierząc, że przy nim nic im nie grozi. I tak faktycznie było. Przez wiele lat Michel pracował jako przewodnik górski, a zarobione pieniądze wykorzystywał na podróże, podczas których także się wspinał. Zdobył m.in. Kilimandżaro, wspinał się na Denali na Alasce, zwiedził Grenlandię oraz Himalaje.
To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego na temat północnej ściany Eigeru, poznaliście może jakichś nowych alpinistów, takich jak właśnie Michel Darbellay. Do zobaczenia na szlaku i w kolejnym materiale. Cześć!